Weź go na ręce. Teraz.
Bogowie miłosierni.
Wracamy do kasztelu.
Jak to? Z nim?
Zdaje się, że to ty chciałeś sprawdzić siłę legend i zmienić go w kłobuka.
Ożeż, kurwa!
Głodne widma wyczuwają porońca.
Z mojej matki znów! Ależ się wierci, jak zaraz mi wypadnie. Uspokoił się. Ale co chcesz z nim zrobić?
Nie ja, tylko ty. Mówiłem ci, trzeba zakopać go pod progiem. Jeśli podania są prawdziwe, jutro zmieni się w kłobuka. Odtąd będzie związany z twoim domem, a mnie pomoże odnaleźć twoją rodzinę. Pokaż, co umiesz. Coraz ich więcej, musimy się śpieszyć.
No to jazda. Nie mam zamiaru czekać aż następny.
Znowu to samo. Udało się. Przestał.
Wybrałeś imię?
Nie.
No to wymyśl jakieś, to ważne.
To, to dziewczynka. Jaka Neczka chciałaby ją nazwać? Co teraz?
Powtarzaj za mną. Na siły nieba i ziemi.
Na siły nieba i ziemi.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Na świat, który miał się stać twoim domem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Wybacz mi ty, która przyszłaś, a której nie przyjąłem.
Nadaję ci imię, powiedz je. I uznaję za córkę.
Nadaję ci imię Dea i uznaję za córkę.
Dobrze, a teraz zakop ciało.
Co teraz?
Kiedy minie doba, Dea powinna zamienić się w kłobuka. Zostanę tu i poczekam. Ty wracaj do siebie.
Zaczekam z tobą.
Nie ma mowy.
Ale to moje dziecko. To ja jestem za to wszystko odpowiedzialny.
Czas na rodzicielskie odruchy już minął. Poza tym nic więcej nie możesz zrobić.
Ale...
Żadnych ale. Teraz została już tylko wiedźmińska robota. Muszę tu poczekać dobę, aż poroniec zamieni się w kłobuka. Idź do domu i postaraj się nie upić do nieprzytomności. Wzywam cię mocą krwi i zaklinam imieniem. Przybądź na moje wezwanie, Dea. I wskaż mi drogę do swoich krewnych.
Cholera by was wszystkich. Ratujcie! Gdyby chciał jakąś chłopie Dupa mi zgnije, jak lać nie przestanie. Gusła! Kur...
Mm, lawendy to tam raczej nie trzymali, ale może warto się tu rozejrzeć. Podkowa? Smolarzy na pewno nie byłoby stać na konia. Bransoletka. Któraś z nich musiała ją upuścić. Ubrania? Czyżby się tu przebrały? Obie to były. Znaczy, że idę dobrym tropem. Chyba chce mi pokazać coś jeszcze. Trupojady miały używanie, ale i tak warto się temu przyjrzeć. Powinienem zbadać to końskie truchło. Co my tu mamy? Kości już tu chwilę leżą. Nadgryzły siodło? Trupojady robią się coraz bardziej żarłoczne. Ślady wielkich szponów. Na pewno nie należały do trupojadów.
Brakuje podkowy. Albo to zbieg okoliczności, albo to ten koń zgubił ją w starej smolarni. Brakuje podkowy. Albo to zbieg okoliczności, albo to ten koń zgubił ją w starej smolarni. Oderwany łeb. To mogło zrobić tylko coś naprawdę silnego. Musiało je tu zaskoczyć jakieś potężne bydle. Mam nadzieję, że jakimś cudem przeżyły. Hmm, wygląda na to, że ślad się jeszcze nie urwał. Rybacka chata? On chyba chce, żebym zbadał to miejsce.
A kto to?
Idźcie do drugiej izby.
Czego u nas szukacie? Nasza chata z kraja. Nic nie mamy, nic nie wiemy.
Potrzebuję informacji. Szukam dwóch kobiet. Żony i córki krwawego barona.
Nikogo tu nie było, panie.
Na pewno? Może chociaż tędy przejeżdżały. Córka jest niewysoka, około dwudziestu lat. Jej matka raczej szczupła, około czterdziestki. Widzieliście je?
To ta, co tu była kiedyś w nocy, prawda, mamo?
Cicho, synek.
Co się stało z tą dziewczyną? Twój syn powiedział już tyle, że nie warto dalej iść w zaparte.
Nie wyglądacie, panie, na jednego z ludzi jej ojca.
Bo nim nie jestem. Szukam Tamary i jej matki. Muszę wiedzieć, czy żyją, czy są bezpieczne.
Tamara na pewno siedzi u mojego brata w Oxenfurcie, ale z panią Anną to inna sprawa. Chociaż pewnie wszędzie jej lepiej niż na Wrońcach u pana barona.
Czemu?
Bo... bo on ją lał, panie. Panią Annę znaczy. Wszyscy o tym wiedzieli, ale... E, nikt palcem nie kiwnął.
Co się stało z matką Tamary?
Yy, to było tak. Czekałem na nie w starej smolarni, przyprowadziłem konie. Zimno było jak diabli, a i ciemno tak, że na dwa łokcie nic nie widziałem. Księżyc stał wysoko, a one nie przychodziły. Już się bać zacząłem, że je jakie licho porwało, ale w końcu się zjawiło i ruszyliśmy w stronę rzeki. Nagle ni stąd, ni zowąd zerwał się wicher. Myślałem, że mi łeb urwie. A do tego jeszcze te ptaszyska. Całe chmary krążyły nad lasem, a wrzask taki podniosły, że aż w uszach dzwoniło. Pani Anna krzyknęła i skuliła się. Tamara wzięła ją za ręce i wtedy to zobaczyłem. Na dłoniach miała płonące znaki.
Jakie znaki?
No, takie jakby jej kto żelazem wypalił. Na dłoniach od środka.
Wypalił? Tak jak się znakuje bydło?
No tak, tyle że te znaki nie były czarne, wystygnięte, tylko rozżarzone, jakby płonęły żywym ogniem.
No dobrze. Co było dalej?
Pociemniało jeszcze bardziej. Jakby kto zgasił wszystkie gwiazdy. W jednej chwili świerszcze ucichły. A w lesie jak coś nie ryknie. Zimne poty mnie zlały. Ani się obejrzałem, z puszczy wypadła bestia, wielka jak stodoła, rogata i ze ślepiami błyszczącymi jak rozżarzone węgle. Myślałem, że to już koniec. Bestia dopadła konia pani Anny i łeb mu urwała, a ją samą w las poniosła. Nasze konie, znaczy mój i panienki Tamary, się spłoszyły i pędziły na złamanie karku. Tylko dlategośmy uciekli. Tamara chciała wrócić po matkę. Szczęściem żona ją od tego odwiodła i przekonała, że sama nic nie zdziała.
Dlaczego w ogóle im pomagałeś? Sporo ryzykowałeś.
Dług miałem wobec panienki Tamary. Ze trzy księżyce temu mój syn leżał w gorączce. Wszyscyśmy myśleli, że nie wyżyje. Tamara się o tym zwiedziała, przyniosła jedzenie i leki, bo u nas bieda aż piszczy. Co tu gadać? Uratowała mi chłopaka. Sam bym się pewnie nie ośmielił pomóc, ale żona mi rzekła. Nastał czas wojny i pogardy, czas ludzkiej niegodziwości. Wtedy mus nam za dobro dobrem odpłacać, a kto stoi bezczynnie, ten jakby złoczynił.
Ożeniłeś się z mądrą kobietą.
Szkoda tylko, że koniec końców i pani Anny uratować się nie dało.
Dzięki za pomoc.
Ta panienka, wszystko będzie z nią dobrze, prawda?
Zrobię co w mojej mocy.
Czyli tu kończy się nasza wspólna droga. Dziękuję ci, Dea. Odejdź w pokoju.